Hejka widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Polub lub Prześlij. Ogólnie nie ma mojego głosu, bo mi się wydaje, że jest brzydki, dlatego mam taki. Dobra, idziemy zrobić awatara. Nie pytajcie, dlaczego tak szybko, bo musiałam wziąć razy 5, bo to zajmuje 5 minut praktycznie. Jakbyście chcieli, żebym zagrała w coś innego, piszcie w kom. Mega wielka cisza. Dobra, może dodam jakąś muzykę?
Nie do rymu, nie do taktu, wsadź se dupę do kontaktu. A w kontakcie było spięcie i zrobiło dupie zdjęcie.
To chyba nie powinno tak być. Pewnie będą pytania, czy jestem tynziarą, bo widać po klawiaturze. Tak, jestem tynziarą.
Nie do rymu, nie do taktu, wsadź se dupę do kontaktu. A w kontakcie było spięcie i zrobiło dupie zdjęcie.
No czemu znowu to? Dobra, mam to gdzieś.
Nie do rymu, nie do taktu, wsadź se dupę do kontaktu. A w kontakcie było spięcie i zrobiło dupie zdjęcie.
Dobra, już koniec, idziemy stąd. Na razie jest jakaś runda, trzeba poczekać. Ogólnie to ocencie też małego skina od 1 do 10. Nie małego, tylko mojego. No kiedy skończy się ta runda. Ogólnie to nigdy jeszcze w to nie grałam. W następnym odcinku może zagram w Tower of Hell lub Grow a Garden. Dobijamy do 50 subskrybentów, bo będę nagrywała na żywo. Więc proszę zasubskrybujcie, mało zostało. Nareszcie. Zobaczymy, kto będzie wybierał. Ogólnie to moja siostra już to kiedyś gra na moim telefonie i akurat temu chłopakowi wzięła, że jest brzydki. Nie no, super. I dodatkowo jeszcze nie jest Polakiem. Start. No i co, wyszedł z gry? Ogólnie to bym zatrzymam, bo byście długo czekali. Tak ja wybieram. Ale super. Więc tak mój film już dobiega do końca. Nie zapomnijcie zostawić lajków, bo na 2 lajki będzie następny filmik. Pa!